Wyobraź sobie, że twoje ciało może wysyłać ciche ostrzeżenia, subtelne sygnały, że koniec może być bliski. W przypadku wielu starszych osób pięć cichych oznak często pojawia się na około rok przed śmiercią, ale tak łatwo je przeoczyć lub odrzucić jako po prostu starzenie się. W tym filmie ujawnimy te pięć oznak i wyjaśnimy, dlaczego szczególnie piąta z nich szokuje nawet wielu lekarzy. Pod koniec będziesz wiedział, jak rozpoznać te czerwone flagi, niewyjaśnioną utratę wagi, nagłe spadki energii, zaskakujące osłabienie nóg, zmianę zaangażowania społecznego i wzorzec częstych infekcji. Przeanalizujemy, dlaczego każdy z tych objawów występuje, co może oznaczać i jakie kroki możesz podjąć, jeśli je zauważysz. Według C D C średnia długość życia w Stanach Zjednoczonych wyniesie około siedemdziesiąt sześć przecinek cztery lat w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, a wiele osób dożyje osiemdziesiątego roku życia. Jednak wraz z wiekiem wzrasta ryzyko chorób przewlekłych. Choroby serca są główną przyczyną zgonów osób powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia, a tuż za nimi plasuje się rak. Dłuższe życie jest błogosławieństwem, ale wymaga większej uwagi na subtelne sygnały zdrowotne. Zacznijmy od pierwszego cichego znaku. Czegoś, co możesz zobaczyć za każdym razem, gdy patrzysz w lustro lub wchodzisz na wagę. Znak jeden. Niewyjaśniona utrata wagi. Kurczące się ciało. Czy ty lub twoja starsza bliska osoba zauważyliście, że ubrania nagle stały się luźniejsze, nawet jeśli nie próbowaliście schudnąć? Podczas gdy kilka zrzuconych kilogramów może wydawać się nieszkodliwe lub nawet mile widziane, niezamierzona utrata masy ciała może być cichym wołaniem organizmu o pomoc. Badania pokazują, że dorośli w wieku powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia, którzy stracili zaledwie pięć procent masy ciała bez próby, są narażeni na znacznie wyższe ryzyko śmierci w ciągu roku. Przy dziesięciu procentach ryzyko to wzrasta niemal trzykrotnie w przypadku mężczyzn i ponad dwukrotnie w przypadku kobiet. Dlaczego tak się dzieje? Pomyśl o swoim ciele jako silniku samochodowym, który potrzebuje paliwa do pracy. W młodszych latach możesz mieć mnóstwo dodatkowego paliwa, tkanka tłuszczowa, mięśnie, jako zapas. Ale wraz z wiekiem apetyt może się zmniejszać, leki mogą zakłócać smak lub trawienie, a przewlekłe choroby mogą ograniczać spożycie składników odżywczych. Jeśli nie uzupełniasz paliwa, twoje ciało zaczyna spalać własne rezerwy, zarówno tłuszcz, jak i mięśnie.
Lekarze czasami nazywają to niepowodzeniem w rozwoju, gdy starsza osoba nieumyślnie traci na wadze i staje się słaba. Może to wskazywać na niewłaściwe odżywianie, depresję, niezdiagnozowanego raka, choroby serca, a nawet problemy stomatologiczne, które utrudniają jedzenie. Innym powodem, dla którego utrata masy ciała jest tak niepokojąca, jest fakt, że może ona następować stopniowo, pozostając niezauważoną. Starsza osoba dorosła może po prostu zacisnąć pasek lub zmniejszyć rozmiar ubrania i nic o tym nie myśleć. Przyjaciele często mówią: wyglądasz fantastycznie, schudłaś? Nie zdając sobie sprawy, że może to być czerwona flaga. Zanim ktokolwiek to zauważy, dana osoba może być niebezpiecznie niedożywiona, osłabiając siłę mięśni, odpowiedź immunologiczną i poziom energii. Co możesz zrobić? Po pierwsze, nie należy odrzucać niewyjaśnionej utraty wagi jako normalnego starzenia się. Spadek masy ciała nawet o pięć procent w ciągu kilku miesięcy wymaga kontroli. Lekarze mogą zbadać przyczyny, takie jak problemy z tarczycą, ukryte nowotwory lub niedobory żywieniowe. Skorygowanie czegoś tak prostego jak źle dopasowane protezy lub chroniczna suchość w ustach może przywrócić komuś chęć do jedzenia. Jeśli apetyt jest niski, należy skupić się na wysokiej jakości żywności o dużej zawartości składników odżywczych. Spróbuj mniejszych, częstszych posiłków lub rozważ koktajle odżywcze. Ponadto regularnie monitoruj swoją wagę. Cotygodniowe lub comiesięczne ważenie może wychwycić subtelne zmiany, zanim staną się poważne. Co najważniejsze, potraktuj ten znak poważnie. Wczesne odwrócenie utraty wagi może przywrócić siły witalne. Czasami interwencja, leczenie depresji, dostosowanie leków lub dodanie fizykoterapii może dać osobom starszym energię i apetyt, aby znów dobrze się odżywiać. W niektórych przypadkach zdiagnozowanie ukrytej choroby może otworzyć drzwi do leczenia ratującego życie. Jeśli widzisz, że ukochana osoba kurczy się na twoich oczach, nie traktuj tego jako zwykłej oznaki starzenia się. Może to być ciche wołanie ciała o pomoc. Znak dwa. Ekstremalne zmęczenie i więcej snu. Wyczerpana bateria. Czy zauważyłeś, że starsza osoba dorosła drzemie częściej niż nie śpi? Czy jest zbyt wyczerpana, by wykonywać proste czynności? Nie chodzi tylko o bycie trochę zmęczonym. Kiedy starsza osoba wykazuje skrajne zmęczenie, regularnie kiwa głową w ciągu dnia lub śpi znacznie dłużej niż zwykle, Może to być kluczowym ostrzeżeniem, że jej organizm stara się nadążyć. Pomyśl o ciele jako baterii, która nie jest już w pełni naładowana. Nawet po solidnie przespanej nocy budzą się zmęczeni. Czasami jest to spowodowane uleczalnymi problemami, takimi jak anemia, niski poziom witaminy B dwanaście, problemy z tarczycą lub skutki uboczne leków. Innym razem odzwierciedla to bardziej znaczący spadek, serce i płuca, które nie dostarczają tlenu tak skutecznie, mięśnie osłabione przez brak aktywności lub układ odpornościowy, który jest stale w nadbiegach. Opiekunowie często obserwują punkt krytyczny. Nigdy nie drzemała, ale teraz przesypia pół dnia. Niebezpieczeństwo polega na uznaniu tego za normalne starzenie się. Tak, potrzeba więcej odpoczynku w wieku osiemdziesięciu pięciu lat niż w wieku dwudziestu pięciu lat jest oczekiwana. Ale ciągłe wyczerpanie, które zakłóca podstawowe codzienne życie, nie jest. Taki poziom zmęczenia może prowadzić do błędnego koła. Im mniej ktoś robi, tym słabszy się staje, co czyni go jeszcze bardziej zmęczonym i tak dalej. Podobnie jak bateria telefonu, która nie może pozostać naładowana po południu, ciało staje się mniej zdolne do wykonywania zwykłych czynności. Co można zrobić? Zawsze badaj nagłe zmiany poziomu energii. Zaplanuj badania lekarskie, aby sprawdzić, czy nie cierpisz na anemię lub niedoczynność tarczycy, które można leczyć. Przejrzyj przyjmowane leki. Niektóre z nich mogą powodować senność lub wchodzić ze sobą w negatywne interakcje. Sprawdź jakość snu. Być może nieleczony ból, częste oddawanie moczu w nocy lub bezdech senny pozbawiają ich regenerującego odpoczynku. Proste zmiany, takie jak lepszy materac, leczenie przewlekłego bólu lub optymalizacja przerw w łazience, mogą znacznie poprawić jakość snu. Jeśli w grę wchodzi depresja lub izolacja społeczna, uporanie się z tymi problemami może również podnieść poziom energii. Oprócz interwencji medycznych, zachęcaj do łagodnej aktywności, jeśli to możliwe. Krótkie spacery lub ćwiczenia w pozycji siedzącej mogą z czasem zwiększyć energię. Upewnij się, że pozostajesz nawodniony, ponieważ nawet łagodne odwodnienie może jeszcze bardziej wyczerpać energię. Zrównoważona dieta, zwłaszcza białko i witaminy, pomaga organizmowi wytwarzać energię na poziomie komórkowym. Przede wszystkim nie należy ignorować skrajnego lub uporczywego zmęczenia. Może to wskazywać na chorobę serca, problemy z płucami lub słabnący układ odpornościowy, który wymaga natychmiastowej uwagi.
Wczesne rozpoznanie tego objawu może prowadzić do interwencji, które poprawią i być może przedłużą życie starszej osoby. Wsłuchaj się w szepty ciała. Często mówią one wiele o tym, co nas czeka. Objaw trzeci. Słabe nogi i trudności z poruszaniem się, utrata siły. Pewnego dnia zdajesz sobie sprawę, że potrzebujesz obu rąk, aby zepchnąć się z krzesła, albo że zamiast chodzić, tasujesz się. Może potykasz się na idealnie płaskiej podłodze, czując, że twoje nogi po prostu nie mogą cię utrzymać. Kiedy starsza osoba dorosła staje się zauważalnie słabsza lub niepewna na nogach, jest to cichy, ale pilny znak, że jej odporność zanika. Słabość to coś więcej niż tylko wolniejsze starzenie się. Poważne osłabienie u osoby starszej wiąże się ze znacznie zwiększonym ryzykiem zgonu w ciągu roku. Nogi, filary naszego ciała, często wykazują najwcześniejsze oznaki. Czy to trudności z wchodzeniem po schodach, czy dłuższe stanie w pozycji pionowej. Utrata mięśni, znana jako sarkopenia, następuje naturalnie wraz z wiekiem, ale może gwałtownie przyspieszyć w końcowych fazach życia. Utrata masy ciała, znak numer jeden, potęguje problem, ponieważ często wiąże się z utratą mięśni. Zmęczenie, znak numer dwa, prowadzi do mniejszej ilości ruchu, co dodatkowo osłabia ciało. To spirala w dół. Mniejsza aktywność, większa utrata mięśni, większe ryzyko upadków i urazów. Poważny upadek może mieć katastrofalne skutki. Wiele osób starszych, które złamały biodro, doświadcza drastycznego pogorszenia stanu zdrowia, a znaczna część z nich nie przeżywa następnego roku. Nie chodzi tylko o złamanie. To uraz i bezruch, które następują po nim, często prowadząc do infekcji, zakrzepów krwi lub dalszego zaniku mięśni. Każdy upadek jest migającym czerwonym alarmem, że siły organizmu zawodzą. Co można zrobić? Nigdy nie lekceważ narastającego osłabienia jako nieuniknionej starości. Jeśli zauważysz, że starsza ukochana osoba stale chwyta się mebli, aby zachować równowagę, z trudem podnosi się z krzesła lub szura zamiast stąpać, zajmij się tym wcześnie. Lekarz lub fizjoterapeuta może ocenić siłę i równowagę, sprawdzając typowe przyczyny, takie jak niedobór witaminy D, nieleczone zapalenie stawów lub choroby neurologiczne. Regularne ćwiczenia, nawet lekkie treningi oporowe z taśmami lub proste ćwiczenia na krześle, mogą spowolnić lub nawet odwrócić utratę mięśni w każdym wieku.
Połącz ruch z dobrym odżywianiem, koncentrując się na pokarmach bogatych w białko, aby odbudować włókna mięśniowe. Modyfikacje w domu są również niezbędne. Zainstaluj uchwyty, usuń niebezpieczeństwa potknięcia się i rozważ pomoce w poruszaniu się, takie jak laski lub chodziki. Korzystanie z chodzika to nie rezygnacja. To zapobieganie zmieniającym życie upadkom. W niektórych przypadkach ukierunkowana terapia pomaga przywrócić siłę wystarczającą do dalszego samodzielnego życia. Słabe nogi mogą wydawać się niewielką niedogodnością, ale dla osób starszych często stanowią różnicę między stabilnym życiem a niebezpieczną spiralą spadkową. Szybkie rozpoznanie i leczenie słabości może oznaczać różnicę między latami niezależności a nagłym, poważnym upadkiem. Znak cztery. Wycofanie społeczne i apatia. Zamknięcie się przed światem. Czy twoja niegdyś towarzyska ukochana osoba zaczęła odmawiać rodzinnych wizyt lub wycieczek? Czy nie interesuje się już dawnymi hobby, a nawet ulubionymi programami telewizyjnymi lub muzyką? Nagła zmiana w kierunku apatii i izolacji może być silnym wskaźnikiem, że życie może się kończyć. Może to wyglądać jak zrzędliwość, ale pierwotna przyczyna może być głębsza, psychologiczne lub emocjonalne wycofanie się ze świata. Niektórzy starsi dorośli, którzy zbliżają się do końca, zaczynają wycofywać się do bańki samotności. Mogą mniej rozmawiać, unikać towarzystwa lub rezygnować z aktywności, które kiedyś sprawiały im przyjemność. W niektórych przypadkach jest to depresja. Utrata przyjaciół, mobilności lub niezależności może mieć wpływ na zdrowie psychiczne. Depresja u seniorów jest powszechna i uleczalna, ale często pomijana. Istnieje jednak również zjawisko, w którym ludzie nieświadomie odłączają się, gdy ich ciała zaczynają zawodzić, zwracając się do wewnątrz w formie mentalnego lub duchowego przygotowania. Członkowie rodziny często odrzucają takie zachowanie jako normalne starzenie się. Ona po prostu odpoczywa lub on zasłużył na prawo do bycia samemu. Zwróć jednak uwagę na oznaki, że dana osoba rezygnuje z życia. Nie chce jeść ani pić, odmawia odwiedzin przez kilka dni lub wyraża chęć niebycia już ciężarem. Taki brak zaangażowania może przyspieszyć fizyczny upadek, tworząc cykl samotności, zmniejszonego apetytu i dalszego osłabienia. Co można zrobić?
Najpierw sprawdź, czy przyczyną może być depresja. Lekarz lub terapeuta może pomóc zdiagnozować i leczyć depresję za pomocą poradnictwa lub leków. Czasami proste zmiany, takie jak aparaty słuchowe lub okulary, mogą przywrócić kogoś do rozmów lub ulubionych rozrywek. Jeśli problemem jest nuda, wprowadź łatwe do opanowania aktywności. Krótkie spacery, kolorowanie, układanie puzli lub rozmowy wideo z wnukami. Dostosuj kontakty towarzyskie do poziomu komfortu. Jeśli duże spotkania są przytłaczające, spróbuj krótkich wizyt jeden na jeden. Wspieranie poczucia celu. Starsi dorośli często wycofują się, ponieważ czują się bezużyteczni. Czy mogą pomóc w składaniu prania, podlewaniu roślin lub dzieleniu się przepisami z członkiem rodziny? Nawet niewielki wkład może przywrócić znaczenie. Jeśli mobilność lub zdrowie są poważnie ograniczone, zachęć ich do dzielenia się historiami lub mądrością, zamieniając wewnętrzną refleksję w cenną historię rodziny. Przygotuj się na otwarte, pełne współczucia rozmowy. Jeśli wydaje się, że nie mają nic przeciwko wycofaniu się, może to sygnalizować akceptację ostatniego etapu życia. To właśnie wtedy wsparcie emocjonalne i obecność, zamiast naciskać na rozweselenie, mogą być najważniejsze. Wczesne rozpoznanie tej zmiany oznacza, że możesz zapewnić pomoc medyczną w przypadku depresji lub przemyślane wsparcie u schyłku życia. We wszystkich przypadkach nie ignoruj apatii. Często jest to cichy, ale poważny apel o głębsze zrozumienie i opiekę. Oznaka pięć. Częste choroby lub infekcje. Niewydolność układu obronnego. Oznaka numer pięć może być najbardziej szokująca. Starsza osoba dorosła, która wydaje się łapać każde przeziębienie lub infekcję, lądując w szpitalu wielokrotnie w krótkim okresie czasu. Może miał trzy infekcje dróg moczowych w ciągu sześciu miesięcy. Ciągle choruje na zapalenie płuc lub ma skaleczenia, które nigdy się nie goją. Każda choroba może wyglądać jak przypadkowy wybuch, ale w połączeniu są one potężnym sygnałem, że mechanizmy obronne organizmu załamują się. Wraz z wiekiem układ odpornościowy słabnie. Immunosenescencja utrudnia zwalczanie zarazków lub szybkie odbijanie się od dna. Przewlekłe choroby, takie jak cukrzyca, choroby serca lub problemy z nerkami, mogą dodatkowo osłabiać odporność. Niedożywienie, patrz znak numer jeden i brak aktywności, patrz znaki numer dwa i numer trzy. Pozbawiają organizm białka, krążenia i ruchu potrzebnych do wytworzenia nowych komórek odpornościowych. Powtarzające się infekcje mogą być również związane z ograniczoną mobilnością.
Ktoś, kto jest słaby, może mieć trudności z usunięciem śluzu z płuc, co prowadzi do zapalenia płuc lub zostać przykuty do łóżka, ryzykując odleżyny, które mogą ulec zakażeniu. Każde niepowodzenie wyczerpuje więcej rezerw, tworząc spiralę zjazdową, w której organizm nigdy w pełni nie regeneruje się między chorobami. Kolejnym sygnałem ostrzegawczym są częste hospitalizacje lub wizyty w nagłych przypadkach. Dwa lub więcej nieplanowanych pobytów w szpitalu w ciągu sześciu miesięcy, zwłaszcza w połączeniu z utratą masy ciała, zmęczeniem lub osłabieniem, często wskazuje na ostatnią fazę życia. Rodzinom rzadko mówi się wprost, że to może być koniec. Częściowo dlatego, że trudno to przewidzieć, a jeszcze trudniej o tym rozmawiać. Ale powtarzające się infekcje to nie tylko pech. Mogą one być ostatecznym alarmem sygnalizującym schyłek organizmu. Co możesz zrobić? Po pierwsze, zauważ wzorzec. Jeśli twoja ukochana osoba była ostatnio wielokrotnie na antybiotykach lub na ostrym dyżurze, nadszedł czas, aby porozmawiać z lekarzem o szerszej perspektywie. Zapytaj, czy ta seria infekcji jest oznaką czegoś poważniejszego? Upewnij się, że szczepienia są aktualne. Grypa, zapalenie płuc, półpasiec i wszystko inne zalecane przez lekarza. Prawidłowe odżywianie i nawodnienie wspomagają układ odpornościowy, podobnie jak leczenie chorób podstawowych, takich jak cukrzyca lub choroby serca. Utrzymuj ich środowisko życia w czystości i bezpieczeństwie. Staranne mycie rąk, dezynfekcja powierzchni i szybkie opatrywanie ran może pomóc. Zachęcaj do delikatnego ruchu, jeśli to możliwe, ponieważ nawet lekkie ćwiczenia poprawiają krążenie i czynność płuc, zmniejszając ryzyko infekcji. Niektórzy starsi dorośli korzystają z fizykoterapii, aby odzyskać wystarczającą mobilność, aby nie leżeć w łóżku, co może zapobiec takim problemom jak zapalenie płuc lub odleżyny. Wreszcie prowadź szczere rozmowy. Jeśli ukochana osoba wciąż walczy z infekcjami, być może nadszedł czas, aby rozważyć preferencje dotyczące końca życia. Niezależnie od tego, czy oznacza to agresywne leczenie, czy skupienie się na komforcie. Rozpoznanie tego znaku może pomóc w planowaniu przed kolejnym kryzysem, zapewniając, że ukochana osoba otrzyma taką opiekę, jakiej naprawdę chce. Te pięć cichych oznak: niezamierzona utrata masy ciała, poważne zmęczenie, rosnące osłabienie, wycofanie społeczne i powtarzające się infekcje często szepczą, że starsza osoba może zbliżać się do końca życia.
Zauważając je wcześnie, nie jesteś alarmistą, jesteś współczujący i proaktywny. Czasami interwencje na czas, leczenie depresji, dostosowanie leków lub rozpoczęcie fizjoterapii mogą poprawić, a nawet przedłużyć czyjeś życie. Innym razem rozpoznanie tych sygnałów pozwala rodzinom zaplanować znaczące pożegnania i skupić się na komforcie, a nie na leczeniu. Jeśli zauważyłeś którykolwiek z tych objawów u siebie lub kogoś, kogo kochasz, nie czekaj. Porozmawiaj z lekarzem, rozważ dokładną ocenę i omów preferencje dotyczące opieki. Dla niektórych znajomość tych objawów może uratować życie. Dla innych może sprawić, że ostatnie miesiące życia będą bardziej godne i spokojne. Dziękujemy za obejrzenie. Jeśli ten film okazał się pomocny, kliknij lubię to i zasubskrybuj. Podziel się nim z każdym, kto może potrzebować tych informacji, ponieważ te subtelne znaki ostrzegawcze są zbyt ważne, aby je zignorować. Pozostając czujnymi na ciche komunikaty ciała, możemy zaoferować lepszą opiekę, a ostatecznie więcej nadziei i miłości podczas ostatniego rozdziału życia.